W sieciach społecznościowych krążą wyznania rzekomego podróżnika w czasie. Mężczyzna mówi o meteorytach, klęskach żywiołowych i wielu nadchodzących kataklizmach. Internauta zyskał już sobie trzysta tysięcy obserwujących, co rodzi więc pytanie. Czy jest to zaledwie kolejny naśladowca legendarnego Johna Titora, czy może w jego słowach kryje się jakieś ziarnko prawdy? Użytkownik ukrywający się pod nickiem Time Voyager zasłynął ze swoich profili na Instagramie i TikToku. Mężczyzna twierdzi, że pochodzi z dwa tysiące dziewięćset szóstego roku. Jak dotąd, jedyny możliwy moment na zweryfikowanie jego słów przypada na czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to ponoć ma zostać znaleziony bunkier zawierający tajemnice starożytnych cywilizacji. Niedługo potem, bo już dwudziestego ósmego kwietnia, nad Amsterdamem ma eksplodować meteoryt, który zniszczy większość miasta. Równie katastroficzny los ma spotkać Australię, która niedługo później zacznie tonąć z powodu zmian klimatu. Efekt cieplarniany ma zresztą sprawić, że Antarktyda ostatecznie stanie się zdatna do zamieszkania. Jak łatwo się domyśleć, jedynie niektórzy użytkownicy czekają z zapartym tchem na nowe przewidywania. Zdecydowana większość otwarcie wyśmiewa samozwańczego podróżnika w czasie, co jednak nie zniechęca Time Voyagera, który nadal kontynuuje swoją aktywność i wysyła kryptyczne ostrzeżenia. Jeden z jego niedawnych postów nawoływał chociażby, aby zapamiętać daty czternastego, dziewiętnastego i dwudziestego listopada, które mają poświadczyć o tym, że jest on autentycznym podróżnikiem w czasie. Najwyraźniej o tym przekonamy się już niedługo. Nawiasem mówiąc, trzeba przyznać, że sieci społecznościowe zostały ostatnio zalane samozwańczymi podróżnikami w czasie. Oczywiście mnogość tego typu osób nie musi oznaczać, że każda z nich jest oszustem. Problem leży raczej w tym, że niemal nikt nie jest skory do wyjaśnienia, jak zdołano złamać najbardziej podstawowe prawa fizyki i wysłać obiekt w przeszłość.